Wiele osób jest zaskoczonych tym planem pokojowym, który zaprezentował Donald Trump. I jeszcze będą się cały czas na ten temat toczyć dyskusje, dlatego może jeszcze się wstrzymam z taką dokładną analizą, bo tak naprawdę nawet jutro wszystko jeszcze się może zmienić i jutro nagram może kolejny program. Ale dla wielu komentatorów, dla wielu ludzi było to szokujące, bo to burzy trochę nasz obraz, jaki mamy, jaki mieliśmy w głowie, tego konfliktu odwiecznego właściwie no, od czasów zimnej wojny, że z jednej strony mamy Stany Zjednoczone, z drugiej Rosję i wyobrażenia, jakie mieliśmy o Stanach Zjednoczonych, że to właśnie oni mają być gwarantem bezpieczeństwa, że w razie jakiegoś ataku ze strony Rosji to Stany Zjednoczone mają nam tutaj pomóc. Tak wyglądała chociażby kampania prezydencka Karola Nawrockiego, który pojechał do Donalda Trumpa rozmawiać właśnie o bezpieczeństwie i z tego powodu też wiele osób na Karola Nawrockiego zagłosowało. Ja wtedy już byłam sceptyczna, co wyrażałam na kanale. Mówiłam, że no nie możemy tak za bardzo ufać w to, co mówi Donald Trump. I nie, żebym właśnie tutaj była po tej drugiej stronie, bo jestem przekonana, że w Stanach Zjednoczonych są tutaj różne poglądy na ten temat, ale też dzisiaj się zastanowimy między innymi nad kwestią agentury w Stanach Zjednoczonych, która sprawia być może, że właśnie Stany Zjednoczone zmieniają optykę, jeśli chodzi o Rosję, no chociażby ci ludzie wokół Donalda Trumpa. Ja od początku na moim kanale mówiłam, że to, że Donald Trump twierdzi, że mamy dwie płcie, no to jeszcze nie oznacza, że jest takim człowiekiem, którego mamy we wszystkim popierać. Z jednej strony właśnie te kwestie jego dziwnych różnych powiązań z Chabad Lubawicz, kwestie jego wspierania Izraela w strefie Gazy, kwestie tych chrześcijańskich syjonistów wokół niego, na ten temat nagrywałam już programy. No i tutaj kwestia Rosji. I o tym mało komentatorów mówi, chociażby o wcześniejszym spotkaniu Donalda Trumpa z Putinem na Alasce, gdzie tak naprawdę były omawiane wspólne porozumienia biznesowe. O tym może sobie jeszcze powiemy, ale na początku zastanówmy się też pod tym kątem, że ten dokument budzi kontrowersje, dlaczego tak naprawdę Stany Zjednoczone są zobowiązane pomagać Ukrainie i nie przenosić tej odpowiedzialności na chociażby właśnie takie kraje jak Polska. Chodzi właśnie o ten dokument, o memorandum, które zostało podpisane w Budapeszcie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. O co tutaj tak naprawdę chodziło? Po upadku Z S R R na terenie Ukrainy znajdowało się około tysiąc osiemset strategicznych głowic jądrowych, znajdowały się rakiety balistyczne i tak naprawdę był to po Stanach Zjednoczonych i Rosji trzeci kraj na świecie z największym arsenałem broni atomowych. I tutaj po długiej dyskusji Ukraina zgodziła się oddać tą broń atomową. Ona została wywieziona do Rosji, potem tam miała zostać zniszczona w zamian za gwarancję bezpieczeństwa. Zostało to podpisane przez prezydenta Ukrainy Leonida Kuczmę, prezydenta Rosji Jelcyna i premiera Wielkiej Brytanii Johna Majora. I dlatego tutaj mają wobec tego Stany Zjednoczone i Wielka Brytania zwłaszcza jakby stać na straży tego, żeby nikt nie chciał zmienić tych granic. I tutaj to porozumienie pokojowe, które już mówi o zrzeczeniu się granic, jest jakby w sprzeczności z tym memorandum. Tutaj też niektórzy mówią, że już wcześniej mogło być jakieś inne ustalenie pokojowe, ale że rzekomo Wielka Brytania do tego nie dopuściła. No wydaje się, że tutaj Wielka Brytania bardziej tym memorandum z dziewięćdziesiątego czwartego roku czuje się zobowiązana niż obecnie Stany Zjednoczone za czasów Donalda Trumpa. Są też bardzo duże dyskusje na temat tego, na ile to memorandum rzeczywiście jest wiążące, na ile rzeczywiście jest aktem prawnym. Komentatorzy mówią, że tam brakuje jakiegoś ustępu, co jeśli któraś z tych stron nie dotrzyma tego porozumienia. No tutaj strona ukraińska mówi, że jakby miała oddawać te głowice nuklearne w zamian za jakieś porozumienie, które w praktyce nie ma żadnego znaczenia, no to jaki to by miało sens? To znaczy, że tak oni sami twierdzą, że zrobiono z nas po prostu frajerów. I to jest ważny dokument, o którym Warto też w kontekście tego planu pokojowego mówić, bo plan pokojowy mówi o tym, że to tak właściwie nie Stany Zjednoczone, a Europa ma być teraz odpowiedzialna, że Ukraina ma nawet mieć zapisane w konstytucji, że nie może wstąpić do NATO, natomiast pojawia się punkt, że może wstąpić do Unii Europejskiej. Niektórzy komentatorzy to tak zinterpretowali, że szybko wstąpi. To nie jest żadna gwarancja, trzeba to obiektywnie z różnych stron analizować, bo też te propozycje pokojowe mówią, że za sto dni mają być wybory na Ukrainie i tu możemy mieć różne opcje. Może to być kandydat, który rzeczywiście będzie chciał iść w stronę tej Unii Europejskiej, a może to być kandydat, który będzie po prostu nawet przez Rosję podstawiony. Będzie to ktoś, kto będzie potencjalnie takim drugim Łukaszenką. I tutaj taka sytuacja też byłaby dla Polski bardzo niekorzystna, bo mielibyśmy tutaj no, z każdej strony takie potencjalne już tarcia na granicy, tak jak to widzimy, jeśli chodzi o te prowokacje Łukaszenki na granicy białoruskiej. Tutaj widzimy te fragmenty, które no, są potencjalnie niekorzystne dla Polski. Z jednej strony żołnierze NATO nie będą stacjonować na Ukrainie i to jest tak jakby no też wycofywanie się właśnie z tego porozumienia z dziewięćdziesiątego czwartego roku. A punkt dziewiąty wzbudził liczne dyskusje, bo mowa tutaj o europejskich myśliwcach, które będą stacjonować w Polsce, ale nie ma mowy o mm, amerykańskich. I niektórzy mówią, czy to znaczy, że w takim razie, jeśli by w jakimś stopniu bezpieczeństwo Polski zostało zagrożone, czy Ameryka nam już nie pomoże? Czy rzeczywiście może dać nam jakieś gwarancje? Ja nawet zrobiłam taki wpis na portalu X. Jeden z dziennikarzy zadawał pytanie, jak to jest możliwe, że w tak ważnych rozmowach Polska nie brała udziału. I tutaj taki prowokacyjny dosyć mój komentarz, gdzie oznaczyłam prezydenta Karola Nawrockiego. Panie prezydencie, czy nie byłoby dobrze, żeby wziął pan udział w tych dyskusjach i doprowadził do tego, by pana ustne ustalenia z prezydentem U S A z czasów kampanii wyborczej znalazły potwierdzenie na piśmie w dokumencie pokojowym.
Dziewiąty punkt planu pokojowego budzi dyskusję, ponieważ mówi o europejskich myśliwcach w Polsce z pominięciem amerykańskich. Mając na uwadze pana kontakty z Donaldem Trumpem, chyba nie powinno być problemu z doprecyzowaniem tego punktu, żeby U S A pisemnie zagwarantowało Polsce realną pomoc w razie napaści. W kontekście tego wszystkiego, co się dzieje, chciałabym polecić Państwu obejrzenie mojego wykładu z Częstochowy, który jest dostępny na tym kanale. Dziś Trump i Putin, kiedyś Roosevelt i Stalin, czego uczy nas historia. I tutaj chciałabym fragment, żebyśmy teraz wysłuchali, a do całości Państwa zachęcam, żeby to znaleźć na moim kanale i sobie odsłuchać.
Mieliśmy też spotkanie najpierw Stanów Zjednoczonych i Rosji samych. Trump z Putinem, spotkanie na Alasce. O czym tak naprawdę bardzo mało się pisze w polskich mediach, a o czym się pisze, jeśli wejdziemy na media zagraniczne, o czym właściwie, nie możecie dać znać, czy o tym wiecie. Ja się o tym dowiedziałam, gdy czytałam w ogóle inny artykuł na temat demografii Rosji z jakimś Rosjaninem, który mówił, że tak naprawdę my nie mamy po co już żyć, nie mamy żadnego tutaj celu, że to wszystko już ich dobija, co się dzieje, i mówią, no ale mówi się teraz, że będą interesy Trumpa z Putinem na Arktyce, no ale czy to coś zmieni? I tak naprawdę, jeśli sobie wyjdziemy poza jakieś takie nasze bańki informacyjne, to dużo się mówi, że to spotkanie Trumpa z Putinem na Alasce dotyczyło w dużej mierze biznesów na Arktyce, jakiegoś takiego wykorzystania złóż, które tam są. U nas się o tym nie mówi.
I rzeczywiście u nas bardzo mało publicystów w tym kontekście mówiło o tym, że Trump ma tutaj te interesy z Putinem i że ostatecznie na tych wspólnych interesach z Putinem będzie mu bardziej zależało niż no, na tym, żeby mieć nawet i dobre stosunki z Polską, czy właśnie tutaj z tymi państwami Europy. I to widać w tym porozumieniu pokojowym, które budzi emocje. Ja też na tym wykładzie starałam się porównać sytuację, jaka była po drugiej wojnie światowej z obecną. Oczywiście sytuacja jest inna, ale też pewne takie rozmowy pokojowe toczyły się często no, z pominięciem którejś ze stron. I tak naprawdę Polska o wszystkim dowiadywała się jako ostatnia. A dlaczego to jest ważne dla Polski? Bo jesteśmy tym krajem przyfrontowym i tutaj nie może być jakiejś takiej mowy o emocjach, tak jak widzę dużo emocjonalnych komentarzy. To, że my będziemy coś analizować, to nie jest żadnym jeszcze jakimś opowiadaniem się po jakiejś konkretnej stronie, tylko kwestia, czy Stany Zjednoczone spełnią to, co nam obiecywali, co chociażby chyba ustnie było prezydentowi Karolowi Nawrockiemu obiecane, czy my możemy w razie czego na te Stany Zjednoczone liczyć, czy nie. I tutaj jest poważna wątpliwość i to trzeba teraz jasno z Donaldem Trumpem ustalić. Karol Nawrocki powinien teraz pierwszy się tym interesować i to ustalać, zagwarantować nam bezpieczeństwo. I jakieś takie marsze za pokojem czy coś takiego, no w ogóle w praktyce tego nie zmieni. Jeśli coś było nam obiecane, jeśli też Polska w to wiele lat inwestowała, no to musimy się teraz tego na piśmie domagać. To tak naprawdę jest działanie dyplomatyczne, które by było teraz jakimś takim konkretnym działaniem za pokojem, a nie takie zgadzanie się na wszystko, jak, jak się nam przedstawi. Jeszcze wśród komentatorów pojawiły się takie sformułowania, że Rosja jest dzisiaj silniejsza niż te dwa lata temu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i to też jest takie sformułowanie, które się pojawia, na które moim zdaniem brak jakichś mocnych dowodów, ponieważ z tego, co śledzimy, no to Rosja straciła już w tej wojnie bardzo wielu żołnierzy, no i w ostatnich dniach to akurat ukraińskie wojska mają pewne sukcesy, na przykład uderzyły w elektrociepłownię niedaleko Moskwy, tam raczej oni nie uderzają w cywilów, ale starają się na przykład no, odciąć jakieś dostawy prądów dla jakichś konkretnych miejsc. No a z drugiej strony mieliśmy te naloty po prostu na cywili w Tarnopolu. Jeśli chodzi o te straty cywili, no to po stronie ukraińskiej jest ich o wiele więcej. Tutaj też kwestia, jeśli mówimy o sprawiedliwości chrześcijańskiej, sprawiedliwości katolickiej, bo ja tutaj nie dam się, drodzy Państwo, wmanewrować w pewne takie emocjonalne komentarze. Musimy na wszystko patrzeć obiektywnie, niezależnie od naszej historii, bo w komentarzach często się przejawia temat Wołynia. Ja o Wołyniu też nagrywałam programy, też o tym mówię, no ale to jeśli mielibyśmy tak patrzeć na historię, no to powinniśmy też mówić o Katyniu, o operacji N K W D, która dotknęła Polaków przed wojną, gdzie zamordowano sto tysięcy Polaków mieszkających wtedy w Rosji, o zsyłkach Polaków w głąb Rosji, o najeździe Rosji na Polskę we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, o potem fakcie, jak Sowieci zaczęli okupować Polskę po wojnie, aresztując, mordując polską inteligencję. Więc tutaj te fakty historyczne w każdym mierze my musimy bronić Polski, no ale nie może być tak, że giną cywile w strefie Gazy, ja będę o tym mówić, a giną cywile na Ukrainie i z kolei ze względu na inne kwestie ja nie mogę o tym mówić. Ta polaryzacja stała się bardzo duża. Oczywiście była kwestia afery korupcyjnej na Ukrainie, która wybuchła akurat przed tym pokojowym planem, ale tak naprawdę no ona teraz wybuchła, ale o tej korupcji na Ukrainie wśród tych ukraińskich oligarchów to było tak naprawdę wiadomo od dwóch lat. Gdzieś takie zaprzyjaźnione ze mną kanały też te kwestie poruszały, chociażby Bogumił Szojda, który też jest gościem nieraz na moim kanale, o tej korupcji na Ukrainie mówił i to gdzieś tak kręciło się w tych kanałach, a dopiero teraz zostało tak naprawdę poważnie rozdmuchane i też te wszystkie sprawy musimy obiektywnie rozważyć. Mamy korupcję, mieliśmy Wołyń, no ale tutaj giną cywile, tutaj mamy też zagrożenie ze strony Rosji i różne akty terroru, tak jak choćby z tą dywersją na torach, które mogą się potencjalnie zwiększyć, no tym bardziej jeśli my jasno nie przyciśniemy teraz Stanów Zjednoczonych, że skoro się zobowiązali, no chociażby temu Nawrockiemu w tej kampanii prezydenckiej, no to mają tutaj być i być jakimś takim gwarantem pokoju, gdyż Polska jest rozbrojona i to, co ja mówię, to jest przedstawienie faktów. To nie znaczy, że ja jakoś tutaj nas do wojny nakłaniam, bo takim właśnie pojęciem, że a podżegacie do wojny, no to się zamyka usta wszystkim, którzy chcą jakoś analizować te sprawy, a w ogóle nawet z ich, z ich ust nie pada żadne sformułowanie, że mamy do tej wojny iść. Takie sformułowanie z mojej strony nie padło, a tak jestem w komentarzach opisywana. No i stąd też taki post, który na mojej karcie społeczności się znalazł, żebyśmy po prostu pewnych takich metod manipulacji unikali. Natomiast w kontekście właśnie takiej no, teorii sprawiedliwości, chociażby świętego Tomasza z Akwinu, no to jeśli mamy mowę o pokoju, o porozumieniach pokojowych, to też te zbrodnie muszą być rozliczone. Jednak tutaj obiektywnie po stronie rosyjskiej, no to Rosja jest tutaj sprawcą, to Rosja napadła i to Rosja jest odpowiedzialna za śmierć cywili. No tutaj te liczby trzeba dopiero policzyć. Z tego, co ja gdzieś tam w tych statystykach czytałam, no to czterdzieści siedem tysięcy cywili, czyli takich, którzy w ogóle nie byli w żaden sposób zaangażowani w wojnę, w tym dzieci, zostało zamordowanych z premedytacją. To nie jest tak, nie bagatelizujmy tego, to nie jest tak, że to nie było z premedytacją, były naloty na konkretne bloki mieszkalne, w których mieszkali ludzie, tak jak ostatnio w Tarnopolu. No i też ten plan pokojowy Trumpa nie mówi nic o pociągnięciu tych sprawców do odpowiedzialności. Mówi, że to tak jakby ma być amnestia dla wszystkich stron, no tak naprawdę nie wskazując, kto tutaj jest agresorem. I też się pojawiają takie komentarze, że jeśli taki plan przejdzie, to w przyszłości każdy agresor, no gdziekolwiek to będzie indziej na świecie, może czuć się w praktyce bezkarny, bo wychodzi na to, że on zaczyna wojnę, zdobywa jakieś tereny i nie spotykają go za to żadne konsekwencje. I to jest, drodzy Państwo, niezgodne z etyką katolicką. Na kanale księdza Szymona Bańki Okiem Akwinaty niedawno się ukazał wywiad na temat książki Wojna Sprawiedliwa w ujęciu świętego Tomasza z Akwinu. No i tam mniej więcej te zasady są wypisane.
Drodzy Państwo, wszystko dzieje się dynamicznie. Przedstawiciele Wielkiej Brytanii, Niemiec i Francji zaproponowali już swoje poprawki do punktów planu pokojowego. Między innymi do punktu dziewięć myśliwce NATO będą stacjonować w Polsce, taka jest propozycja. Natomiast pierwotna wersja mówiła, że myśliwce europejskie będą stacjonować w Polsce. Nie mówiła o myśliwcach NATO. No ciekawe, że to wszystko póki co jest ustalane bez Polski. Polska ma dopiero e, chyba jutro dołączyć do tych rozmów. No bardzo dziwne, że póki co tutaj e, jeszcze nikt z Polski nie starał się, chociażby w tych rozmowach, które dzisiaj miały miejsce, e, wziąć udziału. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. No jednak tutaj jest ta propozycja, która ma Polsce gwarantować to, że to będą myśliwce NATO. Nie jest to tak wymienione, że i NATO, i europejskie, no jednak i tak większość chyba tych krajów europejskich do NATO należy. Tutaj może też jest kwestia jakiejś takiej decyzyjności, no i czy lepszym zapisem byłoby, żeby tam były i NATO, i europejskie, żeby to tak było wymienione, czy tylko NATO.
I czy ta poprawka będzie w ogóle zaakceptowana. Ale to sam fakt, że w oryginalnym planie Trumpa to się nie znalazło, to pokazuje, że Trump nas chyba zawiódł. I tutaj podstawowe pytanie, które się pojawiło, pojawia w tytule tego programu, czy Trump tak naprawdę zdradził Polskę, czy zdradził Europę? Kolejne dni to pokażą. Podstawowe pytanie, dlaczego Donald Trump w ten sposób się zachowuje? Czy chodzi tutaj tylko o te jego interesy, o te interesy na Arktyce? Jeszcze kiedyś dla jednego z kanałów miałam wywiad, gdzie bardzo dokładnie przygotowałam taką listę wszystkich um, osób, właśnie które nawet są w towarzystwie Putina, z którymi Trump jest jakoś biznesowo powiązany, w te powiązania też wchodzi Chabad Lubawicz, tylko tutaj no dzisiaj już mniej mówię o tym Chabad Lubawicz, bo to jest też chyba specjalnie z tym Chabad Lubawicz tak, że gdzieś tam te postacie u góry może to tak trochę traktują jako takie miejsce do swoich spotkań, a jak jakiś komentator o tym powie, to wyjdzie, że sieje tutaj jakieś teorie spiskowe, więc o tym w kolejnym programie napiszcie w komentarzu, czy chcecie. Ale też inne światło na ten temat, dlaczego Trump się tak zachowuje, przedstawia Peter Strzok, to jest były agent F B I, który no, był bardzo ważną postacią wysoko w tym F B I i on miał badać po prostu różne przekręty, przekręty między innymi wyborcze i on odkrył, że tutaj bardzo dużo rosyjskiej agentury jest, że już we wcześniejszych wyborach forsowali jego kandydaturę i no, doszedł do tego, że być może K G B ma jakieś kompromitujące materiały związane z Trumpem. Gdy Donaldowi Trumpowi to było przedstawiane, no to on po prostu zwolnił tego Petera Strzoka. Był taki nawet moment, gdy była konferencja, w której brał udział i Donald Trump, i Putin, i wprost <laughs> zadał jakiś dziennikarz Putinowi pytanie, czy macie w Rosji kompromitujące materiały na Donalda Trumpa. I on powiedział, no coś tam o tym słyszałem, a to, to raczej nieprawda. Donald Trump to nazwał polowaniem na czarownicę. Peter Strzok stracił swoją pracę. To wszystko miało mieć miejsce w latach osiemdziesiątych, kiedy Trump przyjeżdża robić biznesy do Rosji, chce tam zakładać taką swoją Trump Tower.
When I say that, I mean that they hold Leverage over him that makes him incapable of placing the national interest, the national security ahead of his own. That takes a variety of forms. I worked counterintelligence for over twenty years, and I recruited spies during that time, and I defended against those people who were being recruited in our government. One of the largest ways that people, foreign governments gain leverage, certainly in the case of the president, is through financial entanglements. And I think when you take a look at the, the Trump financial enterprise, particularly its relationship with Russian, with Russian monies and potentially those related to organized crime and other elements, that those interactions have placed him in a position where the Russians have leverage over him and are able to influence his actions.
Więc on tutaj mówi, że różne w przyszłości znajomości i interesy, które Trump miał z różnymi tutaj ważnymi osobistościami w Rosji, sprawiły, że on jest teraz w takiej pozycji, gdzie praktycznie każdy jego ruch jest od tej Rosji uzależniony. I to jest ciekawe, bo to jest kolejny głos, który właściwie w takim podobnym duchu, jak ja mówi, różne takie programy na ten temat się pojawiają, nawet w niektórych, jeśli sobie prześledzicie internet, to tacy, taki jeden ze starszych emerytowanych oficerów K G B też mówi, że ma na Trumpa tutaj jakieś informacje, których jednak publicznie nie może powiedzieć. To jest też no, jedna z takich ciekawych poszlak, dlaczego Trump tak, a nie inaczej dzisiaj się zachowuje. Jeśli chcielibyście, żebym ten wątek rozwijała, napiszcie o tym w komentarzu. Przede wszystkim dziękuję wszystkim, którzy kanał wspierają. Dziękuję za wasz patronat. Wszystkie informacje, jak można wesprzeć kanał, znajdziecie w opisie. Dzięki temu mogę komentować z takiej perspektywy całkowicie niezależnej. W sklepie A M D G dzisiaj w tym temacie polecam moją książkę Duchowość i charakter Witolda Pileckiego. Polecam również książkę Niezłomna zakonnica o tym, tak jak naprawdę wyglądała Polska po drugiej wojnie światowej, gdyż to nam też może na pewne takie polityczne manipulacje przez Rosję inspirowane zwrócić uwagę. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Zachęcam do subskrypcji, do komentowania. Do zobaczenia.